Hejka, witam was w kolejnym odcinku Pokemon Uranium. I tak, troszeczkę się zmieniło. Wytrenowałam wszystkie Pokemony, które złapałam wczoraj, tą trójkę. Ale do teamu wzięłam tylko Patrzypa i Izuku. W sumie to wam ich nie pokazywałam, ich statystyk i w ogóle. To są statystyki. Patrzypa ma bardzo dobry specjalny atak, no bo ma w sumie naturkę pod niego. Ma bardzo fajną abilitkę. No ogólnie statystyki bardzo, bardzo dobre. Podobają mi się. Nauczył się Embera, więc jego Ember będzie teraz przepotężny z takim specjalnym atakiem. Jest jeszcze Izuku. Ona ma jakby naturkę, która nic nie zwiększa, nic nie zmniejsza, więc też jest ok. Taka zwykła naturka, że tak powiem. W ogóle ma bardzo dobre IV-ki pod speeda, teraz patrzę. Trochę gorsze pod atak, ale no, ujdzie. I bardzo fajna abilitka, że Cute Charm po prostu, no podoba mi się, no. Bardzo fajnie. No i przez jakiś czas będą u mnie w teamie, będę nimi grać. Potem wymienię, no w zależności na przykład od jakiejś sali, no to będą takie Pokemony u mnie w teamie, więc to będzie totalna rotacja, ponieważ wszyscy są wytrenowani, więc mogę tak zrobić. I jesteśmy w dość nietypowym miejscu, bo nie skończyłam tutaj odcinka, a jesteśmy tutaj dlatego, że można tu zdobyć podobno ciekawy przedmiot od tego pana, bo mówił mi chyba w drugim odcinku, czy tam w pierwszym, że jeżeli zdobędę pierwszą odznakę, to da mi wędkę. I rzeczywiście daje mi wędkę, więc bardzo dobrze. Ogólnie to w sumie spróbuję sobie coś złowić od razu, bo też słyszałam, że można tu pewnego Pokemona złapać i ja chętnie się tym zajmę. Dobra, jeszcze raz. No, ale nie jestem zbyt dobra w wędkowaniu, jak widać. No, kurczę, no przecież klikam. No. Dobra, udało się, coś złapaliśmy. No, oczywiście jest to Magikarp. No, myślałam nad czymś ciekawszym. W sumie tu to powędkuję tutaj, aż znajdę coś ciekawego.
Dobra, doszłam do wniosku, że tu są same Magikarpie prawdopodobnie i nic ciekawego tutaj nie złapię. Dobra, cofniemy się do pierwszego miasta Moki Town. Może tam coś ciekawego złapiemy. Dobra, jesteśmy w Moki Town i ten rybak się zastanawia, czy... A, jednak nie. Ostatnio powiedział coś innego. Dobra, jeszcze raz. O, właśnie to powiedział. Że zastanawia się, czy jakiś inny Pokemon tutaj nie żyje. Że tylko może Magikarpie tutaj żyją. No może nie. Ej, ale... A ja nie mogę tu wędkować? Ej, smutno mi teraz, że nie mogę tu wędkować. O, spróbujemy tutaj powędkować. Zobaczymy, czy się uda. No nie udało się. Jeszcze raz. Dobra, czy ktoś jest to ciekawy? Tak, właśnie o tego Pokemona mi chodziło. Chciałam go właśnie złapać i go złapię. Dobra, może to nawet lepiej, że jest Alduin. Dobra, jednak to nie było lepiej, że jest Alduin. Dobra, wracam po tym okropnym failu z pierwszym Pokemonem, bo zapomniałam, że Alduin ma niezłą siłę w łapie. I zabił na hita. Niestety Fortoga ze Scratcha. No mocne ma te pazury, więc będę musiała po prostu rzucać pokebolami. Przez przypadek użyłam Great Balla. Ale niech będzie. Ech. Albo nie, bo się nie złapał. Szkoda. Denerwuje mnie, że tutaj nie ma jakby... Bo w niektórych grach jakby... O, super, złapał się. A dokończając myśl, to w niektórych grach jakby się zapisywało, co się robiło i tutaj też czasem tak jest, na przykład w atakach, ale w Pokebolach akurat tego nie ma. Okej, ciekawy Pokemon. Bardzo, bardzo pospolity wśród trenerów. Dobra. Założyłam sobie zeszyt na <laughs> imiona dla Pokemonów i u mnie w pierwszej kolejności jest Kamil. Gratulacje, zostajesz taką oto żabką. Podobno bardzo fajny Pokemon, więc mam nadzieję, że jesteś zadowolony. Na pewno będzie wytrenowany na następny odcinek. O, w sumie jest płci żeńskiej, ale to nieważne, na płeć nie patrzymy. No i gratuluję. Mam nadzieję, że jesteś zadowolony.
Dobra, jako że złapałam to, co chciałam i zdobyłam wędkę, to możemy wrócić na miejsce, w którym skończyliśmy. Dokładnie gdzieś tutaj skończyliśmy i wróciliśmy do tego miejsca, na tą uroczą plażę. I idziemy dalej. Myślę, że niech pierwszy nie będzie Alduin, tylko może damy... Może Patrzypowi się damy wykazać. Ma tego Embera fajnego, się nauczył, więc... W ogóle, czy tutaj coś jest? Chyba tu nic nie ma. No, szukam ukrytych przedmiotów, ale chyba nic tutaj nie ma takiego. Dobra, chodźmy tutaj w dół, okej. O, Waterstone. O, super. Na pewno się przyda. Takie rzeczy na pewno się przydadzą do jakiejś ewolucji czy coś. Dobra, jakiś... Oj, chciałam tego Pokemona. Będzie łapany. Dobra, mam nadzieję... No nie powinieneś nic mu zrobić w sumie. A, nic mu nie zrobiłeś. To dobrze. W sumie zaryzykuję i użyję Embera, bo bardzo chcę tego Pokemona. Kurde, mocny jest. Może użyj Poison Stinga, tylko go nie zatruj, proszę. Okej. Ale bardzo fajny to jest Pokemon. Ja go od zawsze chciałam. Znaczy, od kiedy go zobaczyłam, to go chciałam już. Tak. <laughs> Kurczę, ale mocny ma ten Quick Attack. Patrzyp może za chwilę dednąć. Dobra, próbujemy go łapać. Dobrze. Often został złapany. Superancko. Observer Pokemon. Okej. O, jest napisane, że normalnie są widoczne w nocy, ale znalazłam go w dzień. No, może miałam szczęście. Dobra. Dobra. Następną na liście dla nickname'ów jest Sisu. Gratuluję zostania Pokiem. Mam nadzieję, że mi się podoba. Na pewno będzie wytrenowany. Mi się również ten Pokemon bardzo podoba. Jest bardzo ciekawy. No i czekam na jego dalsze formy. No, super Pokemon to jest wyglądowo. Bardzo dobrze zrobiony. Dobra, bardzo się cieszę, że dopiero początek odcinka, a takie łupy. Okej, trochę dałam obić Patrzypa, ale no... O, Alvin ma przedmiot. No i takiego Alvina lubię. Patrzypa trochę obiłam odrobinkę, więc może niech Izuku jednak walczy.
Kurczę, ale mnie zaczepiają te poki teraz. Izuku niech jednak walczy, no jakby się nie trafił owcem w kraka, to bym go tak nie obiła. Ale no. Dobra, dobra, możemy walczyć, możemy walczyć. Okej. On też ma mrówkę. Dobra, ze Scratcha, dawaj. Bo Fury Swipes niby są mocne, ale no. Nieprzewidywalne. Jakby czy trafią, czy nie trafią. Nie wiem, co to za Pokemon. A jak nie wiem, co to za Pokemon, to Alduin, bo może być coś silnego. Okej. To jest taki w sumie robak. No jak robak, to Ember. Okej, super efektywny. Okej. No też robak. No w sumie... Dobra, Capfly, no to już go załatw tym Emberem, nie będę zmieniać. Ale ciekawy, też taki fajny. <laughs> Trochę przypomina mi pajączka. O, Alduin 16 level, superancko. Tak. No dobra. Możesz być moim znajomym. Snatch. Okej. Ciekawy TM. Dobra, Izuku niech nadal walczy. Dobra, nie boję się wolnych Pokemonów, jak mam Izuku. No teraz mój team jest mniej trochę podatny na wodne Pokemony. Bo mam już dwa normalne Pokemony i jednego czystego robaka. O kurde, silny jest. Nie zabije mnie raczej. A jednak nie zabił. Ojej. Dobra, niech patrzy, zgarnie expa. Mam nadzieję tylko, że będzie szybszy. Dobra, jest szybszy, super. Lotad. Tutaj Lotady latają. Więc ciekawie. Ale kurczę, silni są teraz. 12 levele mają. Oj, to nic dobre. O, 13. Jak zwykły trener ma 13 level, to lider może być ciężki.
Zwykły Bubble Beam taki mocny? Nawet to nie jest Bubble Beam, to jest Bubble po prostu. Kurczę, niedobrze. Chyba będzie ostro trenowane przed salą. O, Fortok znowu. To niedobrze jest. O Jezu. Dobra, to niech Alwin będzie. Dobra, użyj tego takla, no. Poświęcisz się. Wiecie co? On nie ma wodnych ciosów, więc zaryzykuję Alduinem. Bo jak ma tylko trujące, to luz. Dobra, super. Ale no, coraz bardziej niebezpiecznie jest. O, Pokeball. Super. Repel. Zawsze się przyda. Tu nic nie ma? Nie, nie ma. Dobra, ten gościu wygląda, jakby miał jakiegoś Pokemona walczącego. Dobra, niech Alduin go wykończy. Dobra. Nawalaj Zembera. Okej, kolejna trenerka od razu, nawet jej nie zauważyłam. Od razu mnie zaatakowała. Okej, Often. No dobra. A niech Alduin teraz walczy. Bo te Pokemon naprawdę mają silne levele. Kurde, czemu użyłam Scratcha? Dobrze, walnij kryta. Pelenk. Pelenk raczej Alduina zabije, ale... A nie, jednak nie. <laughs> Alduin postanowił, że walnie kryta dwa razy. Wypadałoby zmienić. Nie chcę, żeby Alduin ginął. <laughs> A Defi sobie z Oftenem na pewno poradzi. Nigdy nie pamiętam, czy... O, spoko. A chciałam powiedzieć, że nigdy nie pamiętam, czy Metal Claw jest efektywny na Pokemony latające, czy nie. Ale jest taki normalny. Ale bardzo mi się podoba, że Defi nauczył się tego ataku. Anatomicznie nie ma jak, ale się jednak nauczył. Dobrze. Kradniemy jagody. Czy tu już jest miasto? Oj, chyba tak. O, Stardaścik do sprzedania. Superancko. Dobra, co mi powiesz? Okej. Okej, mówisz, że takie śliczne jest to Brawl Town. O, powitasz mnie? Ej, ale miałeś mnie powitać. O, super. Bardzo chciałam powitania. Chciałam iść do centrum i poszłam na wprost, tak po prostu. I doszłam. Dobra. Mam nadzieję, że tu jest jakiś breeder, tak szczerze. A to jest ten lider, tak? Ziemne, kamienne i ciemne. Ej, no to dużo typów rzeczywiście. Ja mam Oftena pokazać ci? Żona chce, żeby pokazać jej Oftena. Dobra, może się potem tym zajmiemy. Dobra, pozwiedzajmy to miasto. Dobra, tu jest ten greeter, to tutaj nie można przejść. Tutaj jest market, na razie nie. Nie no, Muki Town nie było takie złe. Najlepsze miasto na początku, jakie widziałam. Tak na początku Pokemonów, w którym mieszkamy, więc... No rzeczywiście ładne, ładne miasteczko, ładne. Piękne. Okej. Jakiś profesorek.
No, troszeczkę może jest niebezpieczne, ale nic mi się nie dzieje. Czemu wszyscy wiedzą, skąd ja jestem? Wytyfy! O, powiedział coś innego. Ale my nie mamy szkoły. A, super. Okej. Widzę, że dużo mają do powiedzenia. A, to pewnie jakieś walki będą. Tak, mogę ci pomóc. A, chodzi ci o walkę. A, spoko. O. Superacko, Orchings. Bardzo lubię walczyć na niego, gdy mam Alduina. O, też mają Raptorcza. Ej, to takie nie za bardzo szczerze jest, że oni mają Raptorcza. A niech Izuku wejdzie, niech go uśpi może. Kurde, wiedziałam, że jest mocny. Żeby takie kryty od razu walić. O, przepraszam, Izuku. Niedobrze, chyba muszę zrobić Alduin versus Alduin, bo Raptorch jest... Kurde, nie Kurczę, naprawdę, ten starter jest bardzo silny. Eletux? A, nie wiem, co to jest, tak. Nie wiem, co to jest to Alduin. A, to jest ten starter. A to źle, że ja go dałam. Oj, bardzo źle. Ale on jest chyba elektryczny, więc... Okej, nie używa wodnych ciosów. Git. On jest takim defensywnym Pokemonem? Ja się tam coś kojarzy, że było coś tam... Jak się robiło ten test, którego Pokemona wybrać. Ja się cofnę do centrum Pokemon, bo nie chcę, żeby taki Zuku ginął ciągle. Dobra, już jestem z powrotem. Idziemy dalej walczyć lub gadać. No, zależy co chcą. Oczywiście, że chcę walczyć.
To nie. Okej. A w sumie na pierwszym jest tylko Alduin. Ale teraz się zastanawiam, bo jeżeli ten gość, o którym mówił w Pokecentrum, dobra, Grozard. Może kogoś innego na Grozarda wybiorę. A niech Alwin zawalczy. Chyba da radę, co? No, na luzie. No może kryt. Ale nie ma kryta, więc git. Kurde, jednak nie. Zrobimy tak. O, Scratcha użył po prostu. Ja pierdzielę. Te kryty mnie przerażają. Dobra, jak go wyprzedzi, to go zabiję. No, ale pewnie ma... Co? Że co, proszę? A, no tak, ty masz obniżonego speeda. Ajajaj. Dobra. Widać, muszę wytrenować te poki. Mam nadzieję, że tu jest jakiś breeder. Może w tej szkole można tak walczyć. Ja się już... Albo nie, nie wracam się do centrum. Będę walczyć z nimi. Dawaj, walczymy. A niech Alduin na razie walczy. Ja muszę te moje Pokemony wytrenować na dobry poziom. Żeby na razie sobie radziły, bo zobaczcie, oni wszyscy mają jakieś 14 levele, jakieś... A Alduin jest dobry na wszystko prawie. No przeekspiony jest po prostu. Aha!
Aha. Okej. Zrobił na mnie żart. No, ten głupi atak. Nie lubię tego ataku. Dużo razy przez niego zginęłam. O, tego też nie znam Pokemona. Ale co to jest? Ej, czy to nie jest ewolucja Alwina? Tak, to jest ewolucja Alwina. No, podobny jest. No i się kończy na Munk. Ale super, Alwin będzie tak wyglądał. Robiście. Ogólnie ja powinnam Mudslapa używać, bo typ elektryczny ma widać. O, Flame Wheel. Bardzo chętnie. Specjalna. Dobra, zamiast Growla. Barant też nie znam. Uuu, ale fajny. Rambisty. To jest jakiś smok? Tak, chyba tak, bo mało efektywne. Ale też fajny. Taki troszeczkę dziwny, ale fajny. Możliwe, że Alduin niedługo ewoluuje. Ciekawe, na którym Alduin ewoluuje, bo zazwyczaj startery właśnie na takich levelach ewoluują. Ej, czekaj, dałeś mi tego nuggeta? Chwila, chwila, chwila. Dałeś mi? O, dziękuję. Tak, dokładnie. Chciałam ten nugget. Nuggety się przydadzą. <laughs> Dobra, uleczmy się. Dobra. Nie zwiedziłam całego tego miasta. Ale myślę, że już tutaj skończę, bo no, trochę już nagrywam, patrzyłam. Więc jeszcze pójdziemy w następnym sobie prawdopodobnie na lidera tej tutaj. Trochę też pozwiedzamy, bo trochę na razie byliśmy tylko w szkole i trochę powalczyliśmy i w sumie jeszcze nic nie zrobiliśmy tutaj. No ale dwa Pokemony złapaliśmy. Nauczyliśmy się czegoś w szkole.
Na przykład tego, że muszę ostro trenować, bo o, Alvin ma przedmiot. O, Great Ball, super. <laughs> Alvin jest w teamie tylko po to, żeby zbierać mi przedmioty. Dobra. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam do następnych odcinków. Gratuluję nazwanym. Oczywiście mam na liście jeszcze parę osób. Następnie będą nazwani w kolejnym odcinku, jak będę kogoś łapać, więc spokojnie, nie przejmujcie się, na pewno zostaniecie nazwani. No i tak, dziękuję za oglądanie. Jeżeli się podobało, możecie zostawić lajka i subskrypcję, jeżeli chcecie więcej i żeby być na bieżąco. No i cześć!